One enemy remaining.
Guys, panie i panowie, win streak czternastu gier. Nie wiem, czemu się nie aktualizuje.
Wall down.
Under pipes one.
Parasite.
Bomb is still there.
One heaven, one heaven.
One enemy remaining.
Sage może się wyjebać. Sage dała już ścianę. Może spróbować zaplantować się, wypierdolić. Dużo więcej od niej nie potrzebujemy, nie? Wiesz co chodzi.
Spike down B.
Too rich.
Welcome to my world.
One enemy remaining. Last player standing.
A, last one. Ciekawa głowa, kurwa, na Reynie weszła, nie powiem.
Right side. Close.
Yy, tak było planowane ogólnie, żeby go zostawić z Viperką w klaczu.
One enemy remaining.
Healing. Inside.
Maybe behind though. Icebox najgorsza mapa, mimo nie lubię jej. A nie narzekam. Breeze jest gorszy, przez to, że Chamber istnieje w tej grze. Czy on zaczął strzelać w własnego trapa Chambera?
There.
Znaczy tego teleporta Chambera?
I'm the last thing they'll see before they die.
The fuck? Masz więcej kosy, tylko to? Mam trochę kosek. Nie jakoś nie wiadomo ile. Oj, oj, ale było blisko, żeby go uratować. Dobra, zagramy tą trudną bronią, nieważne.
Can maybe risk two if you get the opening around B.
Ale tragedia. Tragiczna chmura.
Still in sight.
Powiedziałbym, że enemy chmura.
Okay, right.
Niestety to była nasza.
It's like two or three on, on ramp right now.
Come from behind.
He's behind the wall.
One enemy remaining.
Guys, you did see me and you're not watching?
Nice, nice try.
Like, what the... Co za one-heady jebane. <laughs> Przecież dosłownie mnie widziała ta Sage'ka na midzie i wszyscy odwróceni plecami w pizdu. Mam pytanie, czemu dużo dobry gracz cały czas patrzy na tabelę przed meczem? Bo cały czas chcesz, żeby coś się działo na ekranie. Nudzi ci się po prostu.
One of all.
Tak szczerze. Chcesz, żeby coś się działo, dlatego na przykład napierdalasz po tym, kręcisz się, behopujesz na bok. Chcesz, żeby coś się działo na ekranie.
Can I go help the team? They're lurking from okay?
Więc klikasz tab co jakiś czas, żeby coś się ruszyło. To jest głównie dlatego, że chcesz pozostać w skupieniu cały czas.
I think they may be more.
Mimo tego, że nic się nie dzieje, to chcesz pozostać w skupieniu. Więc to jest samo jak na przykład jesteś wcelowany w jakąś pozycję i czasem na przykład ruszysz celownikiem w dół albo w górę, albo jakiś lekko w bok.
Droning.
Sage on A.
To zobaczysz prosów robiących tak, dlatego że
Close gen.
Got uh, tag.
chcą, żeby cały czas ich oczy zostały skupione na tym punkcie, który celują. Że jak ktoś wyjdzie, to nie będzie opóźnionego czasu reakcji, nie? Kurwa, słyszeli to. Nie powinienem skakać na shifcie, powinienem podejść.
A, no ekonomia przeciwników to jest inna sprawa, ale wiesz co?
Remaining.
Yy, ja mówię...
No
Widzicie, i to jest, tak, to jest mój błąd na przykład. Dobrze zwróciliście na to uwagę, bo ja w ogóle zapomniałem o ekonomii graczy, bo gracze C S a, którzy przyszli z C S a yy, głównie, tak, do Valoranta, nie patrzą, znaczy nie patrzą, patrzą, czasem patrzymy na tą tabelę i na pieniądze, ale gdzieś z tyłu głowy cały czas liczysz sobie rundy, bo w C S ie było tak, wiesz, ile osób mniej więcej przeżyło i wiesz, ile będą mieli mniej więcej pieniędzy w jakiej rundzie, to jest taki feeling. Bo w C S ie nie było napisane, ile ktoś ma w enemy pieniędzy, tylko po prostu musiałeś wiedzieć, czy oni mają eko, czy nie. Więc ja na przykład o tym w ogóle, w ogóle zapomniałem o tym, że faktycznie patrzysz na ekonomię w Valorancie tutaj, jak klikasz tab na początku rundy. Faktycznie, tak jest też. Ale w C S tego nie było, więc wyleciało mi to z głowy. Was uh, screen, screen, can you rest?
Two, two, two screen.
Kurwa! E, który level face w piku? Dziesiąty, dziesiąty, no obvious, nie? A, jeszcze ile im brakuje do ultów? Nie, w sumie na to, ile im brakuje do ultów, nie patrzę zbytnio, bo patrzę tylko na górę, czy mają już ulta. Niezbyt mnie obchodzi to, czy im brakuje do ulta kawałek, czy nie. Jeśli są sytuacje, w których na przykład zabiliśmy kogoś i jest Sage w enemy żywa, to wtedy ewentualnie spojrzę na tabie, czy nie będzie miała ulta po zebraniu jednej kulki albo po tym, jak kogoś zabije, czy splantuje. Raczej na... Trenowanie czegoś na konkretną odległość raczej... E... Raczej nie jest odpowiednie do trenowania, jakby jeśli chcesz trenować to na deathmatchu, to, to jest raczej najgłupszy możliwy pomysł, tak szczerze.
Spike down B.
He's opping, very nice.
Still, still backside.
Ale zbejtowany.
Dead
Left side, left side. Mid dead.
Nice.
One pushed. One pushed.
One push B.
Czekaj sekundkę, a ja tutaj wychylam. O, nie, okej.
Short.
Kurwa, nie wiem, jak ty jesteś wcelowany, że ty chłopie nie jesteś City Up? Jak on był wcelowany, że go tam nie było, gdzie ja próbowałem go zbejtować? On stał na samym środku tam i czekał, aż go piknę na łajdzie, czy co? O co chodziło, ty? Do skopa chciał mi wyjebać jakiegoś? Ja nie wiem.
Heaven, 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 heaven.
oh, Fuck, I don't have the dart, my, my friend. That's my bad, I didn't have it. It's fine, it's fine, it's fine, dude. He'll check behind Gen and shit, like he doesn't know shit.
oh, nice, Nice, nice.
Player standing.
He's. I dinked him, by the way. I dinked him.
Yeah, he has no time anyways.
Open short.
One jump spotting heaven.
thirty seconds left.
There's two heaven.
So, surrender. C S lepszy?
Chamber left side.
Left side.
No, mniej wkurwiająca gra.
Nice one.
Słuchajcie, no do C S a zawsze będę miał sentyment, ciężko powiedzieć inaczej.
Hey, one way smoke short.
Ale nie chcę porównywać tych dwóch gier tak szczerze, która lepsza, bo... Bo to wywodzi się z innego miejsca. U mnie jakby... Jeśli chodzi o to.
Omen was short.
Nie wychyli tego marketu, jebany.
One mid, one mid, one mid. Switch, switch. Check.
Hit
One, one, uh,
No właśnie tak myślałem, kurwa, że się tutaj
Spike down
heaven.
steleportował.
A. Last player standing. thirty seconds left.
Nice try.
Ale chyba.
It's the
One is link.
One B.
Gościu, nie w ten sposób, ty.
Three B, help.
three. Three B.
Czekaj, czy ona miała kałacha?
Spike planted.
One was lane, watch out.
Last player standing.
Okej, no kurwa, zajebiście. Dwie głowy z pizdy przez smoka. Ah, siema Lisa, chcą słuchać. Unlucky situation, nie?
You want to play? Let's play.
Ale chciałem to wytłumaczyć jakoś.
They arrowed mid.
Ale ciekawa lotka. Idealna, bym powiedział wręcz.
Bomb drop tiles.
One more link.
One enemy remaining.
Nice. Okaże się stać na, na więcej.
Smoke short, arrow tile.
Myślę Adulcia,
One coming catwalk.
że może ci się coś uda wbić.
Outside B.
Więcej.
You want to play? Let's play.
Alright, whiffing though, you're whiffing, you're whiffing. Don't go too hard on yourself, okay? Let me M V P this game.
Side, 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 side.
One enemy remaining.
Last minus eighty, he was mid link. I
Was, yeah. Uh, nice.
Defenders win.
Panie i panowie, win streak czternastu gier. Nie wiem, czemu się nie aktualizuje.